Na Śląskim Festiwalu Nauki kolejny temat, który myślę bardzo Państwa zainteresuje. Medycyna laboratoryjna, badania nad krwią, badania nad nowymi opatrunkami. O tym wszystkim opowie nam przybywająca do nas ze Śląskiego Uniwersytetu Medycznego profesor Katarzyna Komosińska-Vassev. Witam pani profesor.
Witam pani redaktor, witam wszystkich państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że uda mi się państwa zaciekawić, chociaż na chwilkę, może też skłonić do jakiejś refleksji na temat medycyny laboratoryjnej i badań, które wykonujemy my albo dostajemy jako zlecone badania laboratoryjne.
Trudno sobie wyobrazić jakiś bardziej fascynujący dla człowieka temat niż krew, bo ona jest obecna w naszej świadomości właściwie całe życie. Tymczasem rozwój tej dziedziny, jaką jest medycyna laboratoryjna w tym zakresie, jest wprost niesamowity. To jest dzisiaj już zupełnie inna kosmiczna rzeczywistość, chciałoby się powiedzieć.
Tak, już nawet odchodzimy trochę od określenia diagnostyka laboratoryjna, zastępując je nowym pojęciem medycyny laboratoryjnej. No jest to dziedzina, jak powiedziała pani redaktor, gdzie postęp dokonał się wręcz niesamowity. Po pierwsze, jeżeli chodzi o nauki podstawowe, bo tutaj też musimy na to popatrzeć, medycyna kliniczna związana jest z postępem w immunologii, hematologii, postęp różnych technik tak zwanych omicznych, czyli proteomika, transkryptomika, które wykorzystują całe rzesze danych do tego, aby wskazać jakiś potencjalny marker diagnostyczny. No i jeszcze mamy postęp technologiczny, nowych metod diagnostycznych, spektrometria mas, dostępność metod coraz czulszych diagnostycznie. I to wszystko pozwala nam już w tej chwili na opracowanie badań diagnostycznych, takiego szerokiego panelu. Mamy do dyspozycji ponad 5000 różnych badań diagnostycznych. No, bardzo szerokie spektrum, tylko należałoby wiedzieć, jak z tego wszystkiego dobrodziejstwa korzystać.
No właśnie.
Kiedyś mieliśmy takie powszechne przekonanie, że jeśli jest niski poziom hemoglobiny, no to zagraża nam anemia. Jeśli jest dużo białych ciałek we krwi, to prawdopodobnie jest stan zapalny. Jeśli jest wysoki ten czynnik OB, no to już na pewno coś się dzieje. Tymczasem dzisiaj lekarze z tej maleńkiej porcji krwi są w stanie wywnioskować znacznie więcej, a my jesteśmy chyba trochę pogubieni, bo nadal wiemy tyle, ile wspomniałam.
Tak, no, morfologia krwi obwodowej, do tego jeszcze badanie ogólne moczu, to są wciąż dwa podstawowe badania laboratoryjne o niesamowitej wartości diagnostycznej i bardzo Państwa zachęcam do wykonania profilaktycznie, wykonywania, przestrzegania tych odstępów czasowych, kiedy te badania należałoby wykonywać. Natomiast no, wynik morfologii, jaki uzyskujemy, to jest już też ponad 50 różnych parametrów. I tutaj powiem Państwu, że nawet lekarze nie bardzo potrafią wszystkie parametry zinterpretować. Jest tam mnóstwo informacji diagnostycznej. I oczywiście można na jej podstawie wnioskować, bo niedokrwistość, o rodzaju niedokrwistości, o tym, jaki mamy poziom hemoglobiny i czy mamy anemię, czy nie mamy, to tutaj definiują ten stan akurat kryteria WHO. Jeżeli mamy mniej niż 12 mg na gram hemoglobiny, wtedy mówimy o niedokrwistości. To są ściśle określone wartości odcięcia, ale to są takie podstawowe jakby informacje, które możemy uzyskać z tego wyniku badania laboratoryjnego. Po to, żeby prawidłowo zinterpretować taki wynik, potrzeba dużej wiedzy medycznej. To samemu czy w oparciu o technologię ChatGPT czy inne technologie informacyjne, naprawdę można zrobić sobie krzywdę albo osobom, tak, to jest niepotrzebne.
Przestraszyć się nawet.
Po pierwsze wydatek niepotrzebny, bo badania nie są tanie. Po drugie, no, brak tej wiedzy powoduje, że zwracamy uwagę na zupełnie inne rzeczy, a to wszystko wymaga podejścia holistycznego, takiego interpretacji całości tego obrazu klinicznego, całości wyniku, czy morfologii. No, to jest przecudne badanie. Ja uwielbiam To akurat badanie, ponieważ możemy zwrócić uwagę na szereg różnych rzeczy, na odczynowy charakter leukocytozy, na obecność na przykład przewlekłej białaczki szpikowej, która u osób starszych właściwie jest niezauważalna. Bez wykonania takiego badania zwykłej morfologii krwi obwodowej u starszej osoby, no, my nie potrafimy, <clears throat> przepraszam, odróżnić takiego zwykłego zmęczenia, bóli głowy, czy po prostu objawów, które zwykle przypisujemy starości, od faktycznie poważnego schorzenia, jakim jest u osób starszych ta przewlekła białaczka szpikowa czy białaczka limfatyczna. I tak jak w krajach Europy Zachodniej te choroby właśnie, nowotwory krwi są rozpoznawane na bardzo wczesnym etapie choroby. Tak u nas to już są bardzo zaawansowane przypadki, bo my generalnie nie wykonujemy tych badań. Bardzo mało jest zlecanych badań laboratoryjnych i to jest drugi jakby powód, no, że nie zwracamy uwagi tak dużej na profilaktykę.
Czyli takie, można tutaj dwie postawy zarysować. Jedna to jest zaniechanie badań, bardzo niebezpieczne, a druga to jest postawa, w której skoro można takie badanie zrobić, kupić, zapłacić za nie i mieć kilka kartek wydruku, no to zróbmy je, przy czym interpretacja tego jest po prostu niemożliwa w warunkach domowych przez osobę, która nie ma wykształcenia medycznego.
No oczywiście, że nie. Ja zachęcam Państwa do profilaktyki, ale tak jak powiedziałam, jest to podejście holistyczne. To nie tylko badania laboratoryjne, ale promujemy teraz taką holistyczną ideę podejścia, holistyczną koncepcję do wszelkiego rodzaju chorób, aby chorobom zapobiegać. I tutaj przede wszystkim zdrowy styl życia, zdrowa dieta, to wszystko, właściwa kontrola, uczestnictwo w przesiewowych badaniach profilaktycznych w tych grupach wiekowych, które no już muszą takie profilaktyczne badania wykonywać, aby wychwycić te niekorzystne zmiany na jak najwcześniejszym etapie pojawienia się tej zmiany. Czy to będzie mammografia, czy to będzie kolonoskopia u osób w starszym wieku, czy badanie cytologiczne, a teraz wejdzie też HPV DNA W przypadku diagnostyki wczesnej raka szyjki macicy. Także wchodzi czwarty nowy screening w warunkach naszych polskich dotyczący nowotworu, jakim jest rak płuca. I tutaj tomografia też będzie dostępna dla osób, dla tych takich tak zwanych heavy smokersów, którzy bardzo, bardzo dużo palą papierosów. Więc te programy są po to, żeby wychwycić wszelkie zmiany w jak najwcześniejszym etapie. O to nam chodzi w diagnostyce. Nie żeby monitorować, znaczy to też jest potrzebne później, ale przede wszystkim zachęcam do tego, żeby starać się tak żyć, tak podejmować swoje własne decyzje odnośnie swojego życia, wziąć zdrowie w swoje ręce i próbować przez ten zdrowy tryb życia, zdrowe nawyki, aktywny tryb życia i również stosowanie się do badań profilaktycznych, wykonywanie ich w takim czasie, jak to jest potrzebne i w takim zakresie, w jakim to jest potrzebne, bo takie nadwykonywanie sobie badań laboratoryjnych, jak powiedziała pani redaktor, no to jest zupełnie po pierwsze ogromny wydatek, badania są bardzo kosztowne, a po drugie, no po co robić coś, co właściwie zostanie niewykorzystane. Nie traktujmy laboratorium jak takiej skrzynki, gdzie dajemy materiał, wyciągamy wynik, bo co zrobimy z tym wynikiem? Musimy się zastanowić nad tym, kto pomoże z interpretacją, jak tego dokonać,
Żeby to po prostu miało sens.
żeby to miało sens.
Pani profesor, zastanawiam się w tej chwili, czy jesteśmy w stanie prześledzić drogę takiej fiolki z krwią do tego momentu, kiedy otrzymujemy wynik badania, bo wiem, że tutaj się mnóstwo zmieniło w dziedzinie technologii. Tymczasem w jednym z odcinków znienawidzonego przez lekarzy, a czasem uwielbianego doktora House'a była taka scena, w której lekarz po bardzo długim procesie błądzenia w tej diagnostyce mówi: nikt z nas nie spojrzał na tą krew przez mikroskop. Zdziwiłam się trochę, bo myślałam, że jednak ktoś patrzy. Tymczasem jak to jest dzisiaj?
W większości laboratoriów no, jest tak ogromna ilość próbek do przeanalizowania, że faktycznie aparaty, no, to już są nowoczesne technologie, cytometria przepływowa i wiele różnych Udogodnień, które no, pozwalają na uzyskanie w jak najkrótszym okresie czasu takiego wyniku morfologii. Ale proszę Państwa, to nie zawsze aparaty są niestety omylne i szczególnie specjalizacja w dziedzinie hematologii wymaga czasem takiego podejścia jednak szkiełko i oko, czyli ja znam takich hematologów, którzy proszą o ten rozmaz z laboratorium, mają na biurku mikroskop i sami swoim okiem próbują oceniać i oceniają lepiej niż aparaty. Aparat na podstawie wielu różnych cech, ale to jest wszystko zakwalifikowane 0,1. Natomiast no, organizm ludzki jest różny, więc czasem te drobne ciałka, które znajdują się w obrębie jakichś komórek, mogą dać dużą wartość diagnostyczną i podpowiedzieć w ustaleniu właściwego rozpoznania. Wielkość tych krwinek. Czasem one są źle, błędnie zliczane przez aparat, dlatego że dochodzi do ich zlepiania, do aglutynacji. Aparat myśli, że to jest jakaś inna komórka, tymczasem to zupełnie inaczej wygląda pod mikroskopem. I ten obraz taki wprawionego hematologa, wprawionego diagnosty, obraz mikroskopowy zarówno krwi, jak i szpiku kostnego, bo tutaj też schorzenia hematologiczne jednak rozpoznajemy na podstawie takiego rozmazu szpiku, to no, jest to jednak złoty standard w dalszym ciągu.
Pani profesor, umówiłyśmy się, że powiemy też o pewnym wynalazku, jeśli mogę tak powiedzieć, czy o czymś, nad czym pracujecie wciąż, a co jest pani szczególnie bliskie, to jest rodzaj opatrunku, który pomaga w leczeniu bardzo trudnych, często rozległych ran, oparzeń. To wszystko się ze sobą wiąże, prawda, bo to są tajemnice organizmu, regeneracji komórek.
Tak, no, szereg badań, nad którymi pracujemy w Katedrze i Zakładzie Chemii Klinicznej i Diagnostyki Laboratoryjnej Wydziału Nauk Farmaceutycznych, gdzie pracuję, dotyczyło składników macierzy pozakomórkowej. To są składniki, które taki uwodniony żel, który występuje między komórkami, ma szereg różnych funkcji, nie tylko podporowych, ale też sygnalizacyjnych. I tak się okazało, że zmiany tych składników ocenialiśmy w przebiegu oparzeń, w przebiegu oparzonych ran Eksperyment był przeprowadzony na zwierzętach w Centrum Medycyny Doświadczalnej Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. I te badania potwierdziły korzystny wpływ propolisu, którym smarowaliśmy te rany u takich oparzonych wieprzków. I później wpadliśmy na pomysł, to nad tym pracował cały zespół naukowców różnych katedr Zakładu Farmacji Aptecznej, również Katedry Bioanalizy Toksykologii, a także Centrum Materiałów Polimerowych i Węglowych Polskiej Akademii Nauk w Zabrzu. Wpadliśmy na pomysł, aby skonstruować opatrunek nowoczesny. Już nie propolis, którym byśmy sobie tą maścią smarowali takie rany, bo to nie zawsze jest możliwe, ale opatrunek nowej generacji, czyli składający się z takiego polimeru samodegradującego, samorozkładającego się, który dodatkowo też zakwasza rany, a więc zapobiega rozwojowi drobnoustrojów.
Żeby to wytłumaczyć, to znaczy nie trzeba go usuwać, on sam jakby się znika, tak?
On sam się rozpuszcza, tak.
Rozpuszcza się.
Można tym czasem degradacji takiego polimeru sterować przez stosowanie odpowiedniej mieszanki tych polimerów. To są polimery, które układają się w kształt takich naturalnych włókien kolagenowych, takiej sieci włókien, która bardzo stanowi takie rusztowanie, prowizoryczną macierz, do której napływają komórki skóry, napływają fibroblasty i tworzą po prostu macierz już taką, prowadzą usprawniają wszystkie procesy regeneracyjne, które są niezbędne do tego, aby zagoiła się ta rana. I do tego polimeru dołączyliśmy właśnie propolis. Propolis od szeregu, od starożytności właściwie był takim panaceum na wiele schorzeń, w tym także dzięki swojej aktywności przeciwzapalnej, przeciwdrobnoustrojowej, związanej z obecnością tam wielu różnych aktywnych związków. No, okazuje się, że on także ma korzystne działanie w gojeniu ran oparzeniowych. I taki opatrunek nowej generacji no, jest czymś, co udało nam się opatentować również. Uzyskaliśmy ochronę patentową w Polsce i również w krajach Europy Zachodniej. No ale czekamy jeszcze na inwestora, dzięki któremu opatrunek mógłby trafić na rynek, a mógłby być szeroko wykorzystany, no nie tylko w terapii oparzeń, ale też w innych trudno gojących się ranach. I tutaj myślę, że takim bolącym problemem trudno gojących się ran są owrzodzenia i stopa cukrzycowa u pacjentów, którzy po prostu nie dbają o swoją cukrzycę, nie dbają o wyrównanie tej cukrzycy, o to, żeby ten poziom glikemii był w miarę taki, no nie uda się tego tak zrobić, jak jest u osoby zdrowej, ale żeby był stabilny, żeby nie było dużych glikemii, żeby nie dochodziło do takich powikłań jak właśnie stopa cukrzycowa, bo to jest niebezpieczne powikłanie, które grozi no, wręcz czasem amputacją kończyny później. Więc profilaktyka takich ran oparzeniowych, powstają poradnie stopy cukrzycowej, również zakłady podologiczne zajęły się taką pielęgnacją stopy cukrzycowej, ale pacjent w domu samodzielnie również mógłby dzięki zastosowaniu takiego opatrunku tą swoją ranę owrzodzeniową, stopę cukrzycową pielęgnować i myślę, że byłoby tak.
Leczyć. Mhm. Jeśli ktoś z Państwa ma pytania, to bardzo proszę, będzie okazja porozmawiać z panią profesor. Ja jeszcze zapytam o takie bardzo rozległe oparzenia, bo jesteśmy na Śląsku. Na szczęście dzisiaj wypadków w górnictwie jest zdecydowanie mniej niż przed laty, ale między innymi w związku z tymi wypadkami zasłynęła siemianowicka oparzeniówka, gdzie przywożono osoby z takimi ciężkimi poparzeniami. Czy takie właśnie rozległe obszary ciała, które uległy poparzeniu, również mogłyby być leczone tym opatrunkiem, o którym pani mówi?
Ja myślę, że to jest wszystko jeszcze do konsultacji oczywiście na oddziałach oparzeniowych, ale jesteśmy w stanie skonstruować taką matę opatrunkową dowolnego rozmiaru, więc na pewno z tego, co ja sobie wyobrażam, byłoby to korzystne, aczkolwiek no żeby o czymś powiedzieć, na pewno trzeba przeprowadzić badania i myślę, że tu jeszcze długa droga, ale no, musimy zrobić wszystko, żeby tak trudne przypadki też mogły być leczone opatrunkami nowej generacji, opatrunkami, które są przeznaczone specjalnie właśnie do ich potrzeb, zaprojektowane w ten sposób, żeby substancja aktywna, bo tu można nie tylko propolis, można inne substancje aktywne, leki i sterować czasem uwalniania tych substancji do rany. Także myślę, że będzie to na pewno z korzyścią i na pewno chcielibyśmy na tym pracować.
To powiedzmy jeszcze, na jakim etapie jest ten patent, czy ten wynalazek?
Już został przyjęty, mamy ochronę patentową, on został skonstruowany, natomiast no, musimy jeszcze Przekonać producentów, aby chcieli go zacząć produkować, żeby mógł trafić na rynek.
Proszę Państwa, pani profesor z pewnością chętnie odpowie na różne pytania związane z obrazem krwi, który jest czytelny, przypomnijmy, głównie dla lekarzy.
Dla lekarzy, ale też dla diagnostów laboratoryjnych, myślę. Też tutaj mamy taką grupę niewykorzystaną w systemie ochrony zdrowia, bo no, lekarze, myślę, nie mają zbyt wiele czasu w obecnej naszej sytuacji w POZ-ach, więc wykorzystanie tej grupy zawodowej, to oni również przeszli porządne wykształcenie, uzyskali podczas swoich studiów, pięcioletnich studiów magisterskich, specjalizują się, są naprawdę no, znawcami diagnostyki laboratoryjnej i pojawił się pomysł, żeby również mogli udzielać takiej porady diagnostycznej w przypadku prawidłowej interpretacji tego wyniku laboratoryjnego, ewentualnie możliwości zlecania kolejnych badań, jeżeli widać już coś w morfologii, że na przykład może to iść w kierunku niedokrwistości, jakiejś niedoboru żelaza, żeby mogli zlecić pacjentowi wykonanie żelaza, czy całkowitej zdolności wiązania żelaza, innych parametrów, które po prostu znają na co dzień i wiedzą, jak to interpretować. Można by tę grupę również wykorzystać w procesie diagnostycznym.
Takie sugestie są bardzo cenne i myślę, że ci z Państwa, którzy obejrzą nasze spotkanie, bo będzie ono dostępne online, mogą się również zgłosić do Państwa, czy też jakieś ciekawe nowe kontakty na Festiwalu Nauki za pośrednictwem kamer się nawiążą.
No oczywiście.
Dziękuję bardzo pani profesor za to spotkanie.
Dziękuję.
Trzymajmy się zdrowo.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy pani profesor.
<laughs> Życzymy tego z całego serca. Dziękuję pięknie.